Mm, mamma mia, Meri, mm, bardzo dobry. Dzień dobry, witam Was na moim kanale YouTube. Jak zawsze dzisiaj ze mną Meri. Meri, dzień dobry.
Dzień dobry.
Meri zaczyna mówić troszeczkę po polsku. Przygotowaliśmy dla Was dzisiaj cantuccini, toskańskie ciasteczka z migdałami. I oto nasz przepis na cantucci. Potrzebujemy czterysta gram mąki, sto czterdzieści gram cukru, dwieście gram migdałów, troszeczkę Vin Santo, tak ze trzy łyżeczki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, czterdzieści gram oliwy z oliwek, szczypta soli, trzy jajka, jeden pomarańcz. I dodajemy dwa jajka i sto czterdzieści gram cukru. I mieszamy. I teraz dodajemy skórkę pomarańcza, która na pewno nam doda trochę zapachu i smaku. I mieszamy. Mm, ja już czuję ten zapach. Dodajemy olej z oliwy, czterdzieści gram. Włosi przeważnie używają olej z oliwek, ale jeżeli nie macie w domu, możecie też dodać zwykły olej. Później wlewamy wino, wino słodkie, deserowe. We Włoszech mówią na to Vin Santo. Jest to wino zrobione z suszonych winogron. I teraz do mąki dodajemy proszek do pieczenia. Mieszamy. Teraz wkładamy mąkę do, do jajek. I mieszamy. I dodajemy szczyptę soli. I mieszamy. I teraz dodajemy nasze migdały, gdzie są bardzo ważne. I teraz zagniatamy ciasto na jednolitą masę.
I kiedy nasze ciasto już gotowe, dzielimy je na dwie części i formujemy je na bochenki. Ja mniej więcej chyba tak. Meri, ho fatto bene?
Benissimo, eh?
Zapytałam się Meri, czy zrobiłam dobrze.
Dal centro verso l'esterno.
Dobrze. No to może być. I wkładamy teraz na blaszkę. No to ja robię jak Meri. Grubość zależy też od jakich biszkoptów, jakich biszkoptów chcecie, tak? Czy większe, czy mniejsze. I teraz smarujemy je jajkiem. I teraz wkładamy nasze cantucci do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia minut. I oto nasze cantucci już prawie gotowe. Brakuje tylko ostatni etap, czyli pokrojenie ciasteczek. Kroimy je ukośnie i wkładamy jeszcze do piekarnika tak na ostatnie pięć minut. I wkładamy nasze ciasteczka pokrojone do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni przez pięć minut. I minęło już pięć minut i wyciągamy nasze cantucci gotowe. Mmm, ale zapach. Oto nasze cantucci. Jak mówi toskańska tradycja, można zanurzyć je w winie, Vin Santo. Jest to wino deserowe. Na zdrowie!
Na zdrowie, cin cin.
Cin cin! I próbujemy. Mmm, mamma mia, Meri, mm, bardzo dobry.
Buoni.
I na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się nasz przepis. Ciao!
Ciao.